Oto najlepszy komputer do 1500 zł, jaki można złożyć z nowych części w 2025 roku. Ten komputer będzie dobry nie tylko do codziennej pracy i przeglądania internetu, ale również odpalicie na nim wiele gier. Bez problemu odpalicie na nim takie produkcje jak Cyberpunk 2077, Fortnite, GTA 5 i wiele innych. Dodatkowo ten komputer będzie łatwo rozbudować o lepsze podzespoły, kiedy będziecie mieć więcej pieniędzy. Linki do zakupu części w najlepszych cenach znajdziecie na moim blogu tech-mate.pl. Lecimy! Procesor ze zintegrowaną kartą graficzną AMD Ryzen 5 8500G 612 zł. Płyta główna MSI Pro A620ME 330 zł. Pamięć RAM Lexar dwie kości po 8 GB 229 zł. Dysk SSD Lexar 512 GB 138 zł. Zasilacz Deepcool 400 W 133 zł. Obudowa Akyga AK35BK 75 zł.